Cześć, z tej strony Kuba i dzisiaj sobie gramy w nową na moim kanale grę Stick War Legacy. To jest dosyć popularna gra i myślę, że zaczniemy sobie nagrywać z niej serię. Będą się odcinki dosyć często pojawiały, przynajmniej się postaram. No to zaczynamy, nie ma co przedłużać. Mamy misje jakieś tygodniowe, to może sobie zaczniemy od tego. Chciałbym przejść turniej, ale jakoś widzę, że te 4 misje... Nie, to zaczniemy od turnieju. Aha, dobra. A nie, to jak tutaj mamy porażkę, no to sobie kupiliśmy sobie, bo patrzcie, ile mamy gemów w ogóle. Nie, to są mody. To są mody, więc nie bądźcie zawiedzeni, gdybyście sobie tą grę ściągnęli, że nie macie tyle gemów co ja, bo to są mody. Może te mody w którymś odcinku podam. No dobra. To zaczynamy turniej. To są chyba boty. Tak, to są boty na pewno, bo gracze by się tak nie nazywali. Czekajcie. Tego sobie ulepszymy na pewno olbrzyma. Archerów sobie ulepszymy i statuę i może... Nie, siatkę sobie kupimy. To co, popatrzcie, no niestety tutaj... A w ogóle to mogę wam zaprezentować te postacie, które mamy. Czekajcie, jeszcze jedną kupię, którą warto zobaczyć. Tu mamy 3 postacie, które chciałbym pokazać bardzo. I to jest Stone Giant, Kai Rider, a to jest przywódca olbrzymów. No i oni zawalczą. Sorry, ale oni są bardzo silni. Oni to wygrają, bo... Aha, dobra. Nie, dobra, nie. No oni to na pewno wygrają, no popatrzcie. No dobra, ale ja to na razie chciałem tylko pokazać. Popatrzcie, możemy sobie przejąć nad nimi kontrolę, klikając na różne postacie. Na tych nie możemy niestety, ponieważ to są takie jakby postacie, które nie żyją. Ale tak naprawdę żyją. No nie no, zombiaki. Ten jest bardzo fajny, ten czerwony, ponieważ... Czekajcie, włączył mi się ten do nagrywania. Ponieważ on spawnuje zombiaki takie jakby. Nie no, to jest mocne. To jest bardzo mocne. Ale my nie przedłużamy, tylko lecimy dalej. No i jednym takim trzęsieniem ziemi nie zniszczymy chyba. No nie, no nie zniszczyliśmy statuły. Ale myślę, że za chwilę zniszczymy, wiecie?
Chyba za chwilę krótkie cięcie zrobimy. Ale nie, nie. Nie, może nie. Nie, bo ja nie, jak najmniej chcę cięć robić, bo te cięcia chyba wam troszkę przeszkadzają. Nie dostaję łapek w górę, ale podejrzewam tak. Dobra. Dobra, kolejna partia. Było krótkie cięcie, ale to takie króciutkie. Teraz sobie na pewno chciałbym tego minera ulepszyć. Dobra, to możemy już chyba zaczynać. A w ogóle skórki mamy. Skórki. Fajnie takie wyglądają. Czekajcie, ten podobno fajnie przy takiej wygląda. Nie no, fajnie wygląda. Lodowa wygląda. To wygląda fajnie. I lawa to zresztą to samo co vamp chyba nawet. No dobra, to zaczynamy, lecimy. Max, a mamy full ekonomię. Czekajcie, czekajcie, tych zespawnujmy sobie. Tych sobie zespawn. Było króciutkie cięcie, ale nic się ciekawego nie działo, oprócz tego, że wzięliśmy sobie takich, popatrzcie. Elitę sobie wzięliśmy tych takich z niebieską flagą. Oni są dosyć silni, bo dwóch takich podobno pokonuje final bossa. Jeszcze mamy tam takie zaklęcie, które potrafi taką super moc, dzięki której oni rzucają tymi włóczniami i zadają nawet 2400 obrażeń. To jest bardzo fajne. Może w finale sobie na pewno zobaczymy tego Gianta. Czekajcie. Sobie możemy przejąć kontrolę. Dobra. Nadal atakujemy tą statuę. Kurczę, oni nawet nie są tacy źli. Są bardzo dobrzy. Ale nie, pokonamy to. Nie, nie, to było łatwe akurat. Jesteśmy w półfinale i mamy teraz więcej punktów doświadczenia, widzę, w sensie tych ulepszeń. I prawdopodobnie Speartona będziemy wykorzystywać, więc sobie go ulepszę. I może od razu sobie weźmiemy Archera. Golden Archera, czy jak on tam się... Archidon chyba. Nie, to są Archidony, to nie są Archerzy. Czekajcie. W ogóle jak przeciągamy po ekranie palcem, to wycelowywujemy. O, tak jak widzicie teraz. No, to atakujemy ich. Mam nadzieję, że... Aha. To może my uciekniemy?
Popatrzcie, już mu dużo HP odebrałem. W głowę trzeba celować. A, dobra. Czyli ten łucznik teoretycznie może pokonać takiego tego gianta. O kurde, dostałem. Dobra, ale my sobie puścimy, żeby oni nam atakowali. O, popatrzcie. Giantem też się fajnie kieruje. O, widzę, że oni mają Magikilla chyba. Tak, oni mają Magikilla. Tak. Dobra, troszkę tych cięć jest jednak. Tak, to trzeba pokonać, bo skończą problem. Dobra. Nie, nie pokonamy go, ale warto spróbować. A gdybyśmy tak zrobili? Zobaczcie. O! Ty, fajnie to było. <laughs> O, to jeszcze jednego gianta bierzemy. Niestety ten nasz giant umarł, więc my atakujemy naszymi giantami innymi. Ten odcinek nie będzie zbyt długi, on będzie trwał ze 10 minut. Bo już 8 i 23 sekundy trwa. Powiedzcie w komentarzach, czy dobrze powiedziałem, bo ja tutaj mam... O, popatrzcie, ja sobie to wyświetlę. No, dobra. Dobra. Tak, dobrze, dobrze. Uuu, oni już nie mają szans z nami. Chyba że jakiegoś... Właśnie ja tego nie lubię, bo oni mogą sobie 100 małych wypuścić, ale to i tak powstrzyma naszych olbrzymów, że oni się na chwilkę na nich skupią. I na przykład ci archerzy mogą wtedy to wykorzystać, żeby na przykład nas pokonać. Tak, nas pokonać. Dobra. Startujemy. Finał. Nie, dobra. Czekajcie, ulepszymy sobie tego, bo tak naprawdę na razie tylko z niego korzystam.
I weźmiemy sobie dwie takie fale. Patrzcie, szybko, szybko się robią. To dobrze bardzo. Ja sobie jednego takiego przejmę. Że nie wiem, gdzie ma stać, bo później będzie nierówno. Bo ja chcę, żeby to tak fajnie się oni stawali. A tak. No, mówię a tak, więc wiecie, to nie muszę nawet mówić. No dobra. I robimy sobie nasz wstrząs. No, wstrząśnięty został, wstrząśnięty. A czemu tylko mi życie odbiera? No weźcie, no nie przez... Dobra. Było krótkie cięcie, jednak nie mówiłem. Nie, no jednak... Ojej, cały czas cięcia, ale muszę niestety, bo inaczej z tego odcinka nic nie będzie. Cały czas mi się ekran albo przyciemnia, albo rozjaśni. Nie no, wygramy to, popatrzcie, ile oni mają tej statuły mało. No, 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 widzieliście to. To było łatwe. I mamy normalną koronę, wygraliśmy. Normalną. Czyli mamy razem tych. Jedna korona i odblokowaliśmy awatar Archidona. W następnym odcinku sobie przejdziemy kampanię. Tu już zacząłem, ale zrobimy sobie nową kampanię. To możemy zrobić. Oto. Ojeju, czekajcie, bo ja nie wiem, czy to się da pominąć. Nie, dobra, to tak jeszcze na zakończenie. A to będziemy już kończyć w takim razie, bo ten turniej zrobiliśmy, co chcieliśmy. To do zobaczenia. Pa.